Dzień dobry, dzień dobry. Czy u Was też tak zimno? Niby piękne słońce wpada przez okno, ale jest okropnie. Aż nic się nie chce robić. Chociaż tak, chciałabym robić w ogrodzie i mam co robić. Dużo rozsad kupiłam, wszystkiego i co? Trzymam to w garażu, bo w nocy koło zera ma być, więc przy gruncie jeszcze zimniej. Trzymam tutaj arbuzy. Pójdę teraz do szklarni, przesadzę je do większych doniczek, no i pod koniec maja pójdą do gruntu. Mam nadzieję, że coś zjemy w tym roku, bo w ubiegłym roku nic nam się nie udało wyhodować. Różowe grabie, słuchajcie, to był strzał w dziesiątkę. Nikt ich nie chce, z daleka je widzę, a miałam taką małą czarną łopatę, taką malutką saperkę, idealna do szklarni. Nie ma, po prostu nie ma. Gdyby była różowa, to by pewnie była. Plan na teraz, tak jak widzicie, tutaj mam przy płocie tak już fajnie zrobione, z korą wysypane, a tu mam tak niefajnie. No i właśnie sobie to wyplewię i obłożę agrowłókniną, obsypiemy korą. Będzie ładnie. Przed chwilą w szklarni skończyłam plewić, więc też już tam jest fajnie. Grzesiek mówi, zostawmy sobie ją na tarasie. I teraz przez chwilę się zastanawiałam nad tym. Dalej się zastanawiam. Ale nie wiem, kanapa na tarasie? Nie. Wczoraj myłam stół z takiego pyłu z rzepaku i ile musiałam tyle razy płukać ścierkę, więc jakby ten pył wszedł w tą kanapę, trochę szkoda.